Cześć! Dzisiaj po raz pierwszy chyba w historii kanału Sosnowica, Ciekawe Miejsca, Ciekawi Ludzie. Nie jestem sam. Jestem tutaj ze swoimi przyjaciółmi. Jest ze mną Maciek, jest Hubert i mój syn Antek. Dzisiaj przyszliśmy tu po to, jest wrześniowy, piękne wrześniowe popołudnie. My zebraliśmy się tutaj właśnie w kontekście września, ale 39 roku, a właściwie to już października, 1 października, bo 1 października 39 roku pod Wytycznem, tu niedaleko, Korpus Ochrony Pogranicza stoczył krwawy bój z oddziałem, z pancernym oddziałem Armii Czerwonej. No, przewaga wroga, przewaga Sowietów była tak ogromna, że Polacy, że KOP nie mógł wygrać tej bitwy. Po kilku godzinach ciężkich walk ich dowódca rozkazał swoim podwładnym żołnierzom, dzielnym żołnierzom odejście w stronę lasów, które znajdują się obok Sosnowicy. My jesteśmy właśnie w takim lesie i znaleźliśmy miejsce, w którym to ci żołnierze pozbywali się broni. Oni tutaj, no tutaj nie było tego strumyka kiedyś, tego rowu. Była tutaj łąka. Na tej łące stały stogi siana. Ci żołnierze, chcąc się pozbyć broni i sprawić, żeby ta broń nie trafiła w niepowołane ręce, w jakieś bandy, dla jakichś przestępców, chcieli tą broń po prostu zniszczyć i złożyli ją w taką dużą kupę, w takie ognisko, no i podpalili to wraz z sianem. I tutaj, bez wykrywacza metali, wszystko legalnie oczywiście, możemy sobie poszukać, używając zwykłych szpadli, a nawet i tego nie, bo te łuski, te pozostałości po tej broni, po amunicji są tutaj namacalne, po prostu gdzieś tam w ściółce pod liściami można znaleźć. Chłopaki, co żeśmy znaleźli? Pokażcie.
Łuska od Mausera.
Popatrzcie, łuska od Mausera. To jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Popatrzcie, jak wygląda ta łuska. Zobaczcie, ona tutaj ma, będzie widać, ma spłonkę niewystrzeloną, nie ma dziurki w spłonce, czyli widać, że ta łuska nie została wystrzelona, ale jest rozerwana. Ona, te rozerwanie, te uszkodzenie tej łuski powstało wskutek właśnie ciepła, wskutek ognia, do którego została wrzucona ta łuska. Tutaj mam łuskę, która wystrzeloną z broni palnej, tak normalnie, zwyczajnie użytej. I popatrzcie, jest tutaj spłonka, no, zaznaczona przez iglicę.
I ta łuska jest cała. Ta łuska jest popękana, rozerwana. To znaczy, że była w ognisku i wybuchła tak po prostu, eksplodowała. Nie została wystrzelona z broni palnej. To jest taki namacalny dowód na to, że właśnie tutaj Korpus Ochrony Pogranicza blisko Sosnowicy, w okolicach Sosnowicy pozbywał się masowo broni. Znalazł się w kleszczach między dwoma najeźdźcami z zachodu Niemcy, od wschodu Sowieci. No i po to, żeby... O, Antek znalazł, pokaż.
Kolejna.
O, i druga.
O, super, <laughs> popatrzcie na zwyczajnie bez wykrywacza metali. Zaraz obmyję to w wodzie, żeby było widać. <laughs> Łuski, ale uszkodzone. One są, zobaczcie, rozerwane. To znaczy ona eksplodowała, ta łuska. Tutaj też. Tu było wielkie ognisko i wszystko się tutaj paliło i eksplodowało.
O, kolejna.
No to było... O, Maciek znalazł. Pokaż, Maćku. <laughs> Kolejne znalezisko.
Bez udziału wykrywacza.
Wszystko legalnie, bez, tak jak Maciek mówi, bez udziału wykrywacza. Pamiętajcie, że żeby szukać wykrywaczem, poszukiwać takich artefaktów, jak my szukamy, no trzeba mieć pozwolenie. My nie używamy wykrywacza. O, popatrzcie, wszystko leży na ziemi, bo te... Ja sobie przykleję to dobrze. Bo te ognisko było na ziemi. Nikt tutaj broni nie chował. Ona po prostu leżała na łące i wybuchała, eksplodowała. Popatrzcie. No, szukamy dalej. Bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Wszystko jest na wierzchu, jak to możemy powiedzieć. Co Antek znalazłeś? Pokaż. Popatrzcie, Antek <laughs> gołymi rękoma, można powiedzieć.
Kolejną łuseczkę.
O, i kolejna.
Co masz, Maciek? Pokaż.
Też łuska.
Też łuska. To są same łuski. Popatrzcie, pozbawione cech bojowych, nie mają spłonek i są, nie mają ładunku prochowego po prostu. No, dla kogoś złom, dla nas no, bezcenne skarby. Wrzucam to na kubkę, a wam pokażę coś ciekawego. Masz, co masz?
Tak, proszę.
O, Maciek.
Dosyć ciekawa sprawa.
Maciek też coś fajnego znalazł. Może wiecie, co to jest? <laughs> My nie wiemy. Popatrzcie, widać, że tutaj jest pocisk z naboju i jest wtopione w jakiś jeden element. To zapewne sprawiła wysoka temperatura ogniska, że to się jedno z drugim stopiło. Ale co to jest za element? Nie mam pojęcia. Odłóżmy to na miejsce. Co tam macie, chłopaki? Macie coś ciekawego do kamery?
Kolejna jakaś taka prawie cała.
Daj, pokaż.
Zobaczcie, Antek znowu bez użycia szpadla znalazł prawie całą łuskę. No, rzeczywiście, to jest cała, tylko... Aha, już nie jest cała, w rękach mi się rozleciała. O, popatrzcie. A tak jeszcze raz pokażę wam, wygląda cała łuska. To jest łuska myśliwska, to jest amunicja myśliwska. W zasadzie tylko łuska, bo to jest amunicja myśliwska. Pamiętajcie, żeby dotykać w ogóle amunicji, trzeba mieć stosowne pozwolenie. Ja takie posiadam na broń myśliwską, więc mogę wam śmiało pokazać, to mogę to wziąć do ręki. Żaden z moich kolegów nie może tego dotknąć, ponieważ nie ma do tego uprawnień. Pamiętajcie o tym, żeby wszystko było zgodne z prawem. Nie używamy wykrywaczy i tylko ja dotykam broni, czy amunicji myśliwskiej. Popatrzcie, ta łuska nie ma tutaj kuli, nie ma pocisku. On gdzieś po prostu no, wyleciał, ale pod wpływem tej wysokiej temperatury. I takie mamy znaleziska. Macie coś jeszcze ciekawego?
Jakieś dziwne stopiona amunicja, dziwnie tak.
Same łuski. Rzuć. Pokażemy to do kamery. Stopiona. No tak. Popatrzcie, że to wszystko... Nie, no to... No, to wszystko zapewne jest no, zniekształcone pod wpływem wysokiej temperatury. To był ogień, to było palące się siano, palące się drewno, gdzieś tam podkładano pod te stosy, żeby się paliło, żeby ta broń się dokładnie, dokładnie, dokładnie spaliła i nie wpadła w ręce wroga, ani w żadne inne powołane ręce. No i słuchajcie, mamy już efekt naszych poszukiwań. To są łuski, a właściwie no już tylko szczątki łusek. Co ciekawe możemy powiedzieć, no to są łuski mauserowskie, tak? Na pewno z broni, z broni rodzaju repetier. Ja zaraz powiem, o co chodzi na przykładzie broni myśliwskiej. Ja jestem myśliwym, posiadam pozwolenie na broń myśliwską i mogę się nią posługiwać. Pamiętajcie, żeby zawsze wszystko było zgodne z prawem. Takich mniej więcej karabinów, oczywiście bez celowników optycznych, używało wojsko polskie z tamtego okresu. Oni używali, to było właśnie bardzo trudne. Ja czasami jako strzelec no, podziwiam tamtych żołnierzy, że oni używali tylko mechanicznych urządzeń celowniczych, tak to można nazwać, czyli szczerbinki i muszki. Zgrywali szczerbinkę z muszką i nanosili to na cel i oddawali strzał. Myśliwi teraz mają dużo łatwiej, bo posługują się Posługują się optyką. Ale dajmy spokój myśliwym. Mniej więcej takiego kształtu i działającej na tej zasadzie, na zasadzie repetiera. Popatrzcie, to łatwo widać. Wezmę łuskę z tej broni i wezmę tą, którą znaleźliśmy. Popatrzcie, te końcówki łusek są bardzo podobne. Mają tutaj takie wcięcie. O, popatrzcie. Stąd wiadomo, że te łuski z epoki były wystrzelone właśnie z broni typu repetier. To chodzi o to, że po strzale, żeby najpierw, żeby oddać strzał, trzeba było broń załadować, odbezpieczyć i ona była gotowa do strzału. Żeby oddać kolejny strzał, trzeba przerepetować i znowu strzelić. Oczywiście najpierw przymierzyć i strzelić. Taką ciekawostką jest to, że oprócz amunicji żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza oczywiście pozbywali się i karabinów swoich. Oni to robili w ten sposób, że wyjmowali zamek ze swojej broni, wyrzucali broń na przykład do pobliskiego stawu, do jakiegoś bagna, a zamek wyrzucali w zupełnie przeciwnym kierunku. Dużą broń łatwo znaleźć. Ktoś, kto później wszedł i poszukał w stawie takiej broni, no gdzieś tam się natknął na nią. Ale broń bez zamka była bezużyteczna. Więc taka ciekawostka, że w ten sposób żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza i inni żołnierze, którzy, no niestety, którzy będąc w tych kleszczach dwóch najeźdźców, nie widzieli szans na dalszą walkę. Chcieli po prostu poczekać na moment, kiedy ta walka będzie miała sens. Ale wcześniej musieli się pozbyć broni, która była dla nich wówczas zgubna. Jeszcze pokażę wam taką ciekawostkę. Taki zrobił się program militarny. Daj Maćku łuskę, jakąkolwiek łuskę. Okej, dzięki. Patrzcie, dla tych, co nie wiedzą, w środku była spłonka. W zamku znajduje się iglica. Kiedy żołnierz, strzelec naciska na spust, z zamka wyskakuje iglica, uderza w spłonkę, następuje zapłon ładunku prochowego w środku i kula wylatuje. I to jest ciekawe, bo tak się dzieje z normalnie użytą amunicją. Jeżeli ją wrzucimy do ogniska, to ona właśnie tak wygląda, bo eksploduje w sposób niekontrolowany. Ta energia roznosi się w różnych kierunkach po prostu. Tutaj te wgłębienie na końcu łuski, popatrzcie, jest po to, żeby tu jest w zamku Taki pazurek do tego po to właśnie, że za ten pazurek wyciąga zamek łuskę, już wystrzelony nabój, czyli łuskę z broni. Sprężyna sprawia, że łuska wyskakuje, ładowana jest przez żołnierza następna kula. No i tak bez końca. To chyba tyle.
Tak, i tylko może dodam, że żebyście Państwo nie pomyśleli, że jesteśmy jakimiś milczącymi gośćmi, to chociaż na sam koniec taki akcent pożegnalny. Pozdrawiamy wszystkich widzów kanału. Jakiego, Jarku? Przypomnij?
Sosnowica, ciekawe miejsca, ciekawi ludzie. Dzisiaj z gośćmi, zacnymi gośćmi Maćkiem, Hubertem i z moim synem Antkiem. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy wszystkich.
Cześć.